Townsend, Massachusetts. Małe miasteczko, w którym ludzie znają swoje nazwiska. Zostawiają klucze pod wycieraczką i uśmiechają się na ulicy. Tutaj nic się nie dzieje. A jeśli się dzieje, to tylko w telewizji. Ale czasem nawet w takim miejscu może pojawić się zło. Daniel LaPlante nie był potworem od urodzenia. Był chłopcem. Zwykłym, trochę dziwnym, trochę cichym, z głową schowaną w ramionach i oczami, które nigdy nie patrzyły prosto. Dzieciaki w szkole mówiły, że coś z nim nie tak. Ale przecież zawsze znajdzie się ktoś taki w klasie. Taki, co dziwnie się ubiera, co nie mówi za dużo, zwykły dziwak. Nikt nie wiedział, że Daniel był wykorzystywany przez ojca, że zamykał się w sobie, bo nikt go nie słuchał, że jego świat był jak zamknięta szafa, duszny, ciemny i pełen demonów. W wieku trzynastu lat Daniel zaczął podglądać domy sąsiadów. Najpierw przez okno, potem przez drzwi, a w końcu przez ściany. Bo Daniel miał jeden dar. Potrafił zniknąć, jak cień, jak myśl, jak chłód, który czujesz na karku, ale gdy się odwrócisz, nic tam nie ma. W tamtym czasie nikt nie widział w nim zagrożenia. Psycholog powiedział, że ma trudności z przystosowaniem. Matka, że Daniel potrzebuje miłości. Szkoła, że robi postępy. Ale Daniel nie chciał postępów. Chciał wejść do środka, do czyjegoś domu, do czyjegoś życia i nigdy nie wyjść. Nie był jeszcze mordercą, nie był jeszcze potworem z nagłówków gazet, ale już wtedy coś w nim narastało, coś czekało. Annie i Jessica Andrews. Nastolatki jak setki innych. Zwykły dom, zwykłe problemy. Śmierć matki, cisza w kuchni, ojciec, który stara się jak może, żeby wszystko było normalnie. Ale normalność niedługo zniknie z tego domu, bo pojawił się Daniel. Miły chłopak, trochę nieśmiały, zaproszony przez Annie na randkę, po tym jak wymienili się numerami przez znajomych. Wyglądał dziwnie, zaniedbany, cichy, ale miał coś w oczach. Coś, co sprawiło, że Annie chciała dać mu szansę. Randka trwała może pół godziny. Daniel opowiedział jej, że też stracił kogoś bliskiego, matkę. Ale w tym, jak mówił, było coś dziwnego. Jakby mówił nie o swoim życiu, tylko jakby recytował. Annie nie zadzwoniła ponownie, ale Daniel był już w środku, nie tylko w jej myślach, dosłownie.
Zaczęło się od dźwięków. Skrzypienie podłogi na piętrze, gdy nikogo tam nie było. Otwarte szafki w kuchni. Znikające jedzenie. Wiadomości pisane na lustrze po gorącym prysznicu. Jestem tu. Oglądam was. Zabij ojca. Początkowo myślały, że to duch matki, że dom oszalał, że same oszalały. Ale to nie był duch. To był jej chłopak z pierwszej randki w domu, z którego nigdy nie wyszedł. Pewnego dnia, wracając do domu, zobaczyły postać w białej sukni i ostrym makijażu. Stała w korytarzu z nożem w ręku. Wokół ściany pomazane wiadomościami. Dziewczynki uciekły w panice, wezwały policję. Funkcjonariusze, którzy przybyli na miejsce, przeszukali dom. Nic. Ale po kilku godzinach jeden z nich odkrył ruchomy panel w ścianie piwnicy, a za nim wąskie przejście, kurz, resztki jedzenia, brudny śpiwór i Daniel LaPlante. Ukrywał się tam od kilku dni, może tygodni. Obserwował wszystko. Słuchał, notował i planował. Ale to nie była zbrodnia. I jeszcze nie. Każdy dom ma swoje tajemnice. Skrzypiący stopień, który zawsze budzi cię w nocy, zimniejszy kąt w pokoju, cień, który porusza się w przedpokoju, ale nigdy nie wiesz, czy to naprawdę było coś, czy tylko ci się wydawało. Ale nie w przypadku sióstr Andrews. Tu cień miał imię. Nazywał się Daniel. Gdy policjanci wyciągnęli go z przestrzeni między ścianami, wszyscy zadawali to samo pytanie. Jak długo tam był i dlaczego? Odpowiedzi nie przyszły łatwo, ale to, co znaleźli w mikroskopijnej przestrzeni, mówiło więcej niż słowa Daniela. Brudne śpiwory, kartki z zanotowanymi rozmowami dziewczyn, gdzie kładą klucze, co robią przed snem, resztki jedzenia i nóż kuchenny wyjęty z ich własnej szuflady. Daniel nie był intruzem, on był domownikiem duchem, nieproszonym, cichym, ale obecnym. Ukrywał się między ścianami, poruszał się tylko wtedy, gdy nikt nie słuchał. Przechodził między pokojami przez kanały wentylacyjne, luki konstrukcyjne i przestrzenie techniczne. Obserwował przez szczeliny, słuchał przez rury. Znał rutynę dziewczyn lepiej niż one same. Znał każde skrzypnięcie podłogi, każdy moment, gdy zasypiały i każdą myśl, którą wypowiadały szeptem. To nie był już zwykły chłopak. To był cień, fizyczny, oddychający, zły i co najgorsze, niewidoczny. Po zatrzymaniu został umieszczony w ośrodku dla nieletnich. Postawiono mu zarzuty włamania i zastraszania. Nikt jeszcze nie mówił o morderstwach. Jeszcze.
Sprawa ucichła. Media zapomniały. Rodzina Andrews wyprowadziła się z domu, a Daniel czekał. Czekał, aż go wypuszczą i wtedy już nie będzie się chował. Daniel LaPlante ma siedemnaście lat. Jest wolny. Wyszedł z poprawczaka. Niepozorny i cichy. Z pozoru skruszony nastolatek, który popełnił dziwny błąd. W oczach sądu nie był zagrożeniem. W oczach psychologów potrzebował tylko terapii. W oczach ludzi nie był już tematem rozmów. Nikt nie widział, co się w nim budzi. Cisza, którą zostawił po sobie, była tylko maską. Bo Daniel nie wrócił do świata, by żyć normalnie. On wrócił, żeby dokończyć to, co zaczął. Nie chciał już siedzieć między ścianami. Nie chciał obserwować przez szczeliny. Chciał być wewnątrz, w środku, w środku strachu, w środku zbrodni. W grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku zapukał do drzwi Priscilli Gustafson. Młoda nauczycielka, w ciąży, w domu sama z dwójką dzieci. Abigaili siedem lat i Williamem pięć lat. Dom wypełniony spokojem, zapachem dziecięcych ubrań i świątecznym nastrojem. Aż do momentu, gdy wpuszczono do środka potwora. Nie było włamania, nie było wybitych szyb. Daniel wszedł spokojnie i zamknął za sobą drzwi. Nie wiemy dokładnie, co wydarzyło się w środku, ale wiemy, co zostawił. To był jeden z grudniowych dni, kiedy śnieg nie przykrywa jeszcze wszystkiego, kiedy słońce zachodzi wcześniej, a światła domów rozpalają się jak obietnice ciepła. Kiedy do domu wrócił mąż Priscilli, zastał ciszę, zasłony zaciągnięte. Nie paliło się żadne światło, nie było słychać śmiechu dzieci. I właśnie to przeraziło jej męża najbardziej. Ta cisza. Wszedł do środka. Zawołał jej imię. Nie odpowiedziała. W salonie wszystko było na miejscu. Choinka, prezenty, niedokończona herbata. Z pozoru nic się nie wydarzyło. Ale gdy wszedł na piętro, świat się skończył. Priscilla leżała w łóżku, zgwałcona, twarz wciśnięta w poduszkę. Krew wsiąkała w prześcieradło. Dwa strzały w tył głowy. Na jej twarzy wciąż była szminka, jakby chciała wyglądać dobrze nawet po śmierci.
W jednej z łazienek Abigaili, mała dziewczynka z warkoczem. W wannie, utopiona. W drugiej łazience William, pięć lat, w piżamie z dinozaurem. Też w wannie, martwy. Woda była letnia, a wanna prawie pełna. Jakby ktoś chciał być delikatny, jakby śmierć miała być cicha. To nie była impulsywna zbrodnia i nie był to włam do domu. Nic nie zginęło. To było celowe, precyzyjne i złe. Zabójstwo było tak brutalne, tak skrajnie zimne, że nawet śledczy nie mogli uwierzyć, że zrobił to siedemnastoletni chłopak. Ale zrobił. Daniel nie był już cieniem między ścianami. Policja przybyła szybko. Nie trzeba było długo analizować. Zrobił to ktoś, kto wiedział doskonale, co robi. Brak świadków włamania, brak hałasu. Ale był jeden trop. Rozmazane odciski palców i odciśnięty but na śniegu za domem. Daniel LaPlante był już znany policji. Nazwisko, które pojawiało się w aktach już nie raz. Ale do tej pory kojarzyło się raczej z dziwactwem, a nie z takim piekłem. Tym razem jednak nie chodziło o skrzypiące ściany, ani o listy na lustrze. Tym razem chodziło o trzy ciała, martwe dzieci i kobietę w ciąży. Po kilku dniach śledczy zapukali do domu Daniela. Został aresztowany. W jego domu znaleziono broń palną, tę, którą Daniel użył do zastrzelenia Priscilli. Daniel nie krzyczał, nie płakał i nie protestował. Siedział spokojnie z rękami na kolanach i lekko się uśmiechał. Jakby wiedział, że wszystko już się stało, że nie musi się tłumaczyć, że skończył to, co zaczął. W czasie przesłuchania opowiadał niewiele, unikał szczegółów, ale to, co śledczy znaleźli w jego notatkach, było wystarczająco jasne. To nie była zbrodnia z przypadku. To była fantazja, zrealizowana krok po kroku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku Daniel LaPlante został skazany na potrójne dożywocie, bez możliwości zwolnienia warunkowego. Mijały lata. Daniel dorósł za kratkami. Zmienił się fizycznie, ale jego oczy były te same, ciemne i czujne. W roku dwa tysiące trzynastym, mając ponad czterdzieści lat, złożył pierwszą apelację.
Prosił o nową szansę. Twierdził, że się nawrócił, że zrozumiał, że cierpi i że bardzo żałuje. W apelacji argumentowano, że Daniel był dzieckiem, kiedy popełnił zbrodnię, że jego mózg nie był w pełni rozwinięty, że nie miał wsparcia i że zasługuje na rehabilitację. I przez chwilę świat się zawahał, ale sąd nie dał się nabrać. Przypomniano szczegóły morderstw, sposób, w jaki Daniel zaplanował zbrodnię, chłód, precyzję, brak emocji i ten uśmiech, który pojawił się, gdy opowiadał o Abigaili. Sędziowie nazwali go brutalnym, bezwzględnym drapieżnikiem, który nigdy nie powinien znaleźć się wśród normalnych ludzi. I chociaż prawo pozwalało mu składać kolejne wnioski, zawsze były odrzucane. Nie dlatego, że ludzie nie wierzyli w drugą szansę, tylko dlatego, że nie wierzyli w jego człowieczeństwo. Daniel LaPlante wciąż żyje. Dziś ma ponad pięćdziesiąt lat. Siedzi w więzieniu stanowym M C I Norfolk w Massachusetts. Nie rozmawia z prasą, nie pisze listów do rodziny ofiar, nie prosi o przebaczenie, ale nadal apeluje. Co kilka lat wraca z tym samym zdaniem. Zasługuję na drugą szansę. Nie jestem tym samym chłopcem. Nawróciłem się. Ale biegli psychiatrzy wciąż mówią jedno. Brak emocji, brak empatii, brak zrozumienia konsekwencji. Twarz spokojna, słowa ułożone, ale w oczach pustka. Rodzina Gustafsonów nigdy nie zapomniała. Ojciec zamordowanych dzieci pojawia się na każdej apelacji i za każdym razem przypomina, że czasem potwory potrafią mówić ludzkim głosem. I za każdym razem sędziowie się z nim zgadzają. W tym odcinku to już wszystko. Obserwujcie, subskrybujcie i nie zapomnijcie zamknąć drzwi. Dziękuję.